Cześć, Sebek z tej strony. Na samym początku chciałem przeprosić, że będę miał trochę dziwny głos, może będę pociągał nosem, ale jestem chory. <clears throat> No, trochę kiepsko się czuję, ale nagram filmiki, dlatego że dostałem dzisiaj cztery przesyłki. Tu jest jedna przesyłka, to jest od yy, Kruszyny, podejrzewam, bo poznałem po nazwisku i imieniu. Drugą przesyłkę mam tutaj od Michała Kotlickiego, to jest jakaś niespodzianka dla mnie. Tu podejrzewam, że są saszetki Match Attax Liga Angielska dwa tysiące trzynaście czternaście. I tu mam jeszcze taką większą przesyłkę. Nadawca, o ile dobrze tutaj widzę, Bartek P. Chyba tak mi się wydaje. Dobrze, ja może zacznę sobie od przesyłki może tej, dlatego że podejrzewam, co tam jest. Zaraz zobaczymy. No, coś jakieś choróbsko mnie złapało i kurde, kiepsko się czuję. Tak, to są właśnie saszetki, na które czekałem. Match Attax, Liga Angielska dwa tysiące trzynaście dwa tysiące. Strasznie się cieszę, cieszę. Czekałem na nie, nie mogłem się doczekać. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć na razie wziąłem. I w następnym jakimś tam odcinku sobie je otworzę. Jak widzicie, jest w jednej saszetce dziesięć kart. No i będę szukał Artura Boruca, którego bardzo lubię. Jest on dla mnie najlepszym polskim piłkarzem, yy, bramkarzem. Oczywiście to jest moje zdanie, pomimo tego, że tam miał yy, wtopy, ale każdemu bramkarzowi, każdy bramkarz w swojej karierze na pewno miał jakieś yy, błędy, no ale nieważne. Otworzę sobie tutaj teraz jeszcze przesyłeczkę od yy, Kruszyny. Bardzo fajny koleś, konkretny. Zaraz zobaczymy, <clears throat> co tam ciekawego. <clears throat> Sorry, ale naprawdę jestem chory. No, a tu jeszcze trzeba do roboty iść. O! O! Czegoś takiego to ja nie widziałem. Hmm. Fajne to jest. O! Ale dobra, najpierw sobie otworzę ten boosterek. I tu chyba będą karty, które, o które prosiłem. Yy, limitka Mario Götze. O! <laughs> Game Changer, Real Madrid Isco. Wow, super. To ja go sobie już tutaj dam. O, niech sobie tu stoi. Super, dziękuję Ci bardzo. Yy, <clears throat> Manuel Neuer. O, i Illarramendi. Real Madryt. No i jeszcze jak dobrze pójdzie, to dostanę od doktora Radiana Bale'a. Dzięki Ci wielkie. Fajnie, że szybko obejrzałem ten filmik i sobie go zamówiłem.
Na pewno Ci się jakoś za niego odwdzięczę. Oj, coś mi się tutaj przewraca. O, tak sobie postawię. Dziękuję, bardzo fajne karty. No co jest? Oj, dzisiaj coś mi nie idzie. Dobra. Chyba przez tą chorobę łapska mi się trzęsą coś. Fajne karty, dziękuję Ci bardzo. Teraz zobaczę sobie tutaj coś fajnego widzę. W saszetce eleganckiej. To ja sobie tą saszetkę użyję do... Gdzie on jest? O, trzeba go schować. O. Cyk. Nic mu nie będzie. <coughs> Sorki. Wow, super, widzę, że... No i tak upadł. Widzę, że wysłałeś mi... O, już wiem, co zrobię. O, bo coś mi się tutaj otwiera. Widzę, że wysłałeś mi fajne, to są magnesiki Hala Madrid. Fajnie, dziękuję bardzo. O, koszulka Fly Emirates. Emirates, też magnesik. O, to jest czaderskie. Fajne to jest. Super. O, a tu zobaczcie. Jakaś taka karta. Cristiano Ronaldo. I z drugiej strony super to jest. Dziękuję Ci bardzo. Strasznie się cieszę. Bardzo fajne to jest. Karty też super. Tobie też wyślę to, co tam pisaliśmy. Bardzo Ci dziękuję. Bardzo fajna przesyłeczka. Fajne karty. Ale to też jest czaderskie. Podejrzewam, że to jest chyba w Fantopie dają takie prezenciki. Ja dostałem takie podobne, ale ze Star Wars. Ale to jest super. Dzięki, naprawdę strasznie się cieszę. I czekaj na moją przesyłkę. No, to by było na tyle i zaraz otworzymy sobie następne dwie przesyłeczki, a te saszetki otworzymy sobie tam w którymś odcinku. Także dziękuję Wam, pozdrawiam, cześć.